Słowo Boże, którym Kościół karmi nas dzisiaj, przychodzi z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. I słyszeliśmy bardzo ciekawe słowa. Umiłowani, nie każdemu duchowi dowierzajcie, ale badajcie duchy, czy są z Boga. Czyli jest do nas skierowane zaproszenie, abyśmy rozeznawali w naszym życiu właśnie z jaką mentalnością mamy do czynienia. Dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ właśnie istnieje zły duch, szatan, który podszywa się pod Boga, usiłuje imitować Pana Boga, ale działaniem złego ducha, szatana, demona, koniec końców jest zniszczenie człowieka. Czyli demon, bo kiedy myślimy o demonie, możemy sobie myśleć wszystko to, co jest przeciwieństwem Pana Boga. Jeżeli Pan Bóg jest miłością i pragnie tą miłością się z nami dzielić i tę miłość pragnie nam ofiarować oraz do miłości prowadzić i do pełni życia, to właśnie paradoksalnie demon usiłuje robić wszystko na odwrót. Czyli ostatecznie pragnieniem złego ducha, demona, jest, aby nas niszczyć. Demon robi to w sposób przewrotny, bo ostatecznie zaprasza człowieka, żeby to człowiek sam siebie niszczył. Myślę, niestety, ale widzimy to w sposób bardzo jasny w przypadku każdego uzależnienia. Czy jest to uzależnienie od alkoholu, czy jest to uzależnienie od narkotyków, czy jest to uzależnienie od pornografii, hazardu, internetu, telewizji. Na początku to wszystko wygląda tak niewinnie. Wszystko, każde z tych uzależnień wygląda niewinnie. A niestety widzimy koniec końców, jeżeli ktoś popada w to uzależnienie, to po prostu sam zaczyna siebie niszczyć, żeby nie powiedzieć ostatecznie również zabijać. I teraz przychodzi właśnie to słowo Boże, które mówi: badajcie duchy, patrzcie, z jakiego ducha jest dane nauczanie, jest dana mentalność.
Obecnie w Europie mamy do czynienia z wielkim kultem człowieka. Zwraca się bardzo uwagę na prawa człowieka, co myślę jest bardzo dobre. Również stawia się i pokazuje się godność człowieka, że człowiek ma swoją godność. I myślę, że również to jest bardzo dobre. Szczególnie nam, Polakom, którzy przez wiele lat żyliśmy pod uciemiężeniem systemu komunistycznego, który odbierał godność człowiekowi, to przypomnienie o godności i wartości człowieka wydaje mi się bardzo ważne również dla nas. Czyli ten człowiek w Europie jest pokazywany jako właśnie osoba, która ma swoją godność, która ma swoją wartość. I chciałoby się powiedzieć właśnie Bogu niech będą dzięki, bo człowiek ma swoją godność, człowiek ma wartość. Pokazuje nam to właśnie nowonarodzony Jezus Chrystus, który stał się człowiekiem, który pokazuje, jak wielką godność ma każdy człowiek, że w nas również jest Bóg, dlatego życie każdego człowieka należy szanować. I właśnie chciałoby się powiedzieć, że te, ta cała godność, wokół której wszystko kręci się w Europie, wokół człowieka, jest wspaniała. Ale koniec końców okazuje się, że niestety to nie jest zbudowane na Panu Bogu. Że, że cała ta myśl europejska, wydająca się dobra, nie jest zbudowana na Panu Bogu. Kiedy Europa powstawała, chodzi mi o tą Europę Zjednoczoną, to święty Jan Paweł drugi wówczas prosił odpowiedzialnych za rządy, aby w tym prawie europejskim było zapisane, że Europa bazuje i wychodzi z wartości chrześcijańskich. Niestety zostało to odrzucone, ale nie chodzi mi tylko o zapis, bo papier przyjmie wszystko, można sobie wszystko na kartce opisać. Chodzi o pewną mentalność, która jest z tyłu, za tą całą ideą. I właśnie okazuje się, że w tej współczesnej mentalności w Europie i w świecie właśnie wyrzucono Boga. Wyrzucono Boga. I ostatecznie postawiono w miejscu Boga właśnie człowieka. Mówiąc, zobaczcie, to człowiek będzie decydował o tym, co jest dobre, człowiek ostatecznie będzie oddecydował o życiu i o śmierci. No i niestety mamy tą rzeczywistość, kiedy starszych ludzi zabija się, mówiąc, że to jest jakieś dobre prawo, prawo do, do pogodnej śmierci. Tymczasem jest to mordowanie osób starszych. To samo w stosunku do osób nienarodzonych, dzieci, którym nie daje się prawa żyć.
Określając to również z kolei prawami kobiet do, do swojej wolności i cała ta ideologia, która jest dobudowana. Potem niesamowite zamieszanie, które niestety mamy obecnie w stosunku do płci człowieka, w stosunku do małżeństwa. Okazuje się, że właśnie jeżeli nie ma tej bazy, a tą bazą jest Bóg, który jest prawdą, to okazuje się, że właśnie człowiek strasznie się gubi, strasznie się gubi. I dlatego jest ważne, abyśmy my, chodzi mi o te nasze małe wybory, nasze życie, patrzyli, czy ja w swoich wyborach, takich zwykłych, normalnych, które podejmujemy w życiu, czasami one nie są ważne, takie nawet drobne, czy ja pytam się Pana Boga o Jego wolę? Czy ja chcę się zapytać, Panie Boże, czy to jest zgodne z Twoją wolą? Bo tak rodzi się pokój na świecie, tak rodzi się miłość. Od tych naszych małych wyborów, kiedy my stawiamy na Boga. Kiedy może właśnie w relacji, w rodzinie jesteśmy może zwaśnieni, ja się zapytam, Panie Boże, co mam robić? I słowo Boże mi pokazuje, mówi, przebacz, bądź miłosierny, szukaj pokoju, szukaj miłości. Życzę wam i sobie, abyśmy chcieli właśnie budować to nasze życie, wychodząc zawsze od Boga. Bo wtedy, jeżeli budujemy na Bogu, to owoce naszego życia, koniec końców, możemy się mylić, możemy również popełniać błędy, ale jeżeli jest w nas dobra intencja, jest to budowanie na Panu Bogu, to jest jak drzewo, które czerpie soki ze zdrowego źródła. Czyli koniec końców te owoce będą dobre. A jeżeli właśnie to drzewo jest zasadzone nad wodą trującą, to koniec końców te owoce będą toksyczne, niedobre, będą śmiercionośne. Więc życzę wam i sobie, abyśmy właśnie przynosili te owoce miłości, bo dzisiaj jest wielka potrzeba, aby właśnie dawać to słowo prawdy, to słowo nadziei, słowo, które stawia Boga jako pierwszego, nie człowieka. Najpierw Pan Bóg, potem człowiek. Daj Boże, aby tak się działo w naszym życiu, ponieważ wtedy będziemy budowniczymi cywilizacji miłości. I wtedy ostatecznie właśnie będzie się działo to wszystko na odwrót, można powiedzieć, jak w działaniu złego ducha, który dąży do zniszczenia człowieka. A jeżeli postawimy na Boga, to koniec końców Bóg również obdaruje nas miłością, pokojem, a również daj Boże poprzez nas, bo to jest nasza misja, będziemy mogli dzielić się z innymi, że istnieje Bóg, który stał się człowiekiem, umarł na krzyżu, zmartwychwstał i pragnie podarować zbawienie każdemu człowiekowi i że ten Bóg jest miłością. Amen.